Cześć, witam Was serdecznie na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na pyszny deser. Będzie to wiśniowe tiramisu. Deser jest szybki i prosty w przygotowaniu. Jedynie tężenie galaretki zajmuje nieco więcej czasu. Do deseru można użyć wiśni mrożonych lub świeżych. Zapraszam do wypróbowania przepisu, jest pyszny.
Przygotowanie deseru rozpoczynamy od rozpuszczenia galaretki w czterystu mililitrach gorącej wody. Następnie do gorącej galaretki wrzucamy umyte i wydrylowane wiśnie, dokładnie mieszamy i odstawiamy do stężenia. Żółtka ubijamy z trzema łyżkami cukru pudru na kogel-mogel. Do utartych żółtek dodajemy serek mascarpone i dalej ucieramy, aż uzyskamy puszysty krem. Białka ze szczyptą soli ubijamy na sztywno. Następnie do kremu dodajemy ubite białka i całość delikatnie mieszamy. Stężoną galaretkę wyjmujemy z lodówki i mieszamy. Do pucharków nakładamy galaretkę z wiśniami. Na galaretkę kładziemy warstwę kremu, a na krem kolejną warstwę galaretki. Pucharki dekorujemy biszkoptami. Deser najlepiej smakuje schłodzony. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.